Głos nadziei na każdy dzień. Dom modlitwy czy miejsce rozrywki? A to wiedz, że w dniach ostatecznych ludzie bowiem będą samolubni, chciwi, chełpliwi, pyszni, bluźnierczy, rodzicom nieposłuszni, niewdzięczni, bezbożni, miłujący więcej rozkosze niż Boga, którzy przybierają pozór pobożności, podczas gdy życie ich jest zaprzeczeniem jej mocy. Drugi list do Tymoteusza, rozdział 3, wersety 1, 2, 4 i 5. Niedawno mój przyjaciel odwiedził jedną ze znanych katedr w Europie. Kiedy wszedł na dziedziniec, podszedł do niego duchowny. Czy jest pan turystą? Zapytał. Kiedy mój przyjaciel potwierdził, duchowny powiedział: Teraz odbywa się nabożeństwo, czy zechce się pan przyłączyć? Duchowny poprowadził go mroczną nawą i posadził w ławce na przedzie. Po chwili cichej modlitwy mój przyjaciel rozejrzał się. Wydawało mu się, że jest sam. Potem usłyszał duchownego, który półśpiewnym głosem czytał tekst liturgii. Wytężając wzrok, ujrzał w półmroku księdza stojącego za ołtarzem. Potem rozległ się śpiew małego chóru. Następnie kapłan i członkowie chóru wyszli z katedry. Mój przyjaciel rozejrzał się dookoła, spodziewając się, że zobaczy innych uczestników nabożeństwa opuszczających wielką katedrę. Jednak uświadomił sobie, że jest sam. Gdyby nie wszedł do katedry, formalne nabożeństwo odbyłoby się przy pustych ławkach. Ogień wiary w sercach tych parafian wygasł już dawno. Dzisiaj parki rozrywki, teatry, kina i puby są pełne, ale wiele kościołów świeci pustkami. Czyż to nie świadczy o tym, że żyjemy w dniach ostatecznych? Robert Pearson.